No i co to jest? Moc? Jakim cudem? Przecież moc, moców nie było na moim kanale od bardzo dawna. Co się stało? Jakim cudem jest tu moc? Co mnie natchnęło do budowania kolejnego moca i pokazania go na kanale? Zaraz się dowiecie. Cześć, witajcie, z tej strony Bartosz z Klocków, witam was po raz kolejny na moim kanale. No i tak. Niedawno właśnie dobiłem do stu osiemdziesięciu subskrypcji. No i pomyślałem, musi być z tego jakiś specjal. No i zbudowałem takiego mocka. Znaczy, mocka zbudowałem chyba miesiąc temu i czekałem właśnie, jakby go zrecenzować. Nie było właśnie czasu, bo były inne tam nowości, właśnie Lego Newsy, zestawy, ym, gazetki i inne tam bardzo ciekawe rzeczy, też haule i jakieś tam y, vlogi z innych mm, miejsc i sklepów Lego. Ale właśnie pomyślałem, że to by był idealny, mm, idealny specjal na jakąś ilość subskrypcji. No i dobiłem właśnie do stu osiemdziesięciu subskrypcji. No i pomyślałem, że powrót moców na moim kanale byłby to bardzo, mam nadzieję, myślę, fajny mm, właśnie pomysł. Bo ostatnio też mówiłem, chociaż zapowiadam takiego pewnego moca. Ostatnio chyba w ostatnim odcinku mówiłem, jak był haul chyba z domu Wiktorii. To było w specjalną sobotę. To mówiłem, że pracuję nad takim jednym mocem, który mm, on się nazywa Zatoka Piratów i trochę chciałbym, by była podobna do Tortugi, bo właśnie tak jest tam dużo ludzi i innych tam, że właśnie piratów. A Tortuga pewnie, jak nie oglądacie Piratów z Karaibów, to pewnie nie wiecie. Tortuga to był taki właśnie port piracki z jednymi właśnie z, z naj... Y, bar... To był po prostu taki port piracki, gdzie port, raczej to było chyba takie miasto na właśnie, był taki port i było tam takie miasto. Na pewno znacie tam charakterystyczną muzyczkę, która tam leci. Jeśli nie wiecie, co to jest Tortuga, polecam obejrzeć filmy lub zaglądnąć na mój kanał, bo na początku mojego kanału właśnie było... Mm, grałem w tą grę Piraci z Karaibów, a jeśli nie spodoba Wam się sposób nagrywania gry, bo nie miałem wtedy jeszcze actiona, to polecam zaglądnąć na inne, na inne kanały. Polecam wiele innych kanałów, Bena albo Small Big The Playera, bo o, o ile mi wiadomo, on kanał jeszcze ma. Nie nagrywa chyba na nim już od roku, ale kanał jeszcze ma i filmy można na nim oglądać. Więc wpiszcie sobie albo Ben, albo Small Big The Player.
Bo tak naprawdę tylko tych, ym, tylko tych właśnie ym, youtuberów, którzy grają Lego, ale nie tylko Lego znam. Oczywiście jest też Klockograł, ale on jeszcze chyba nie nagrywał Piratów z Karaibów, bo jak by nagrał, to też oczywiście bym wam go polecał. No i co? Ym, to jest właśnie moc. To jest, jak już pewnie widzicie, to jest Lego Shop. I to jest, słuchajcie, moc na... Ostatnim mocem na moim kanale to był, była taka kula śnieżna. Ja ją mam do dzisiaj, czekajcie, sobie sięgnę i zaraz wam pokażę. To jest ona, jest już bardzo zakurzona, jak to widzicie, ale jest. Ja jestem z niej naprawdę bardzo zadowolony. To był ostatni moc na moim kanale, a w zasadzie nie moc, bo się, bo nazwałam to nawet w tytule, że to nie jest moc, bo to jest taka właśnie, patrzcie, ma imitować właśnie taką kulę, um, z której się sypie taki, różne takie groszki. Um, no i jeśli chcecie zobaczyć inne moje moce, polecam zaglądać w playlistę, bo zrobiłem playlistę moców, no i oczywiście budowałem tam. Miałem taki okres, gdzie bardzo często na kanale puszczałem różne mocki, a mm, ym, właśnie można tam zobaczyć tak samo właśnie tą kulę. Jak i z ciekawym, z ciekawego ym, można tam tak, tak naprawdę zobaczyć, jak budowałem Lorga. Oczywiście Lorg, y, kluczowa postać w drugim sezonie Lego City się pojawiła. Ym, no ale i się jeszcze pojawi, ale o tym wam nie będę spoilerował. Ym, więc tak, to jest na trzecim miejscu, bo mi się to bardzo podoba, ale na pierwszym miejscu jest oczywiście Perła Przeznaczenia, którą sobie zbudowałem. Drugi film na moim kanale też w playliście będzie. Jak na drugim, na pierwszym miejscu jest Perła Przeznaczenia, na trzecim, na drugim miejscu jest właśnie Zatoka Piratów, bo jestem z niej bardzo, ale to bardzo ten zachwycony. Myślę, że to jest właśnie jeden z tych moców, które mi się udały. Wy, nie, mam nadzieję, że, nie, że zaraz, bo jeszcze kończę plażę budować, ym, że jak już zbuduję całe, to właśnie to nagram i mam nadzieję, że Wam się spodoba. A to jest naprawdę na trzecim miejscu, bo to jest Lego Shop w moim Lego City i on mi się naprawdę bardzo podoba. Jedynym minusem, a w zasadzie dwoma minusami, bo pierwszy to jest, mógłbym, tutaj jest taki wypustek jeszcze nie zrobiony właśnie takimi y, tajrami właśnie chudymi. To jest właśnie taki wypustek, aż by się chciało zrobić tutaj taką małą wysepkę. Jak to jest właśnie w kamieniczkach, jakichś restauracjach albo właśnie w jakichś sklepach, to zawsze na tyłach właśnie w takich kamieniczkach jest jakiś kosz, jakiś przedsionek albo jakiś stojak na rowery. Ja rowerów nie mam, ale kosze mam aż trzy, tak, aż trzy kosze z Lego, to jest dużo.
No, oczywiście mówię to w sarkazmie, bo koszów nie mam za dużo, ale jakieś tam mam, więc się cieszę, że przynajmniej mam chociaż trzy. No i aż by się chciał tutaj wstawić ten kosz, ale no niestety może kiedyś dobuduję taką wysepkę. A drugim właśnie minusem jest to, że zapomniałam o tej charakterystycznej ulicy, która jest w kamieniczkach, bo jest taki wypustek właśnie z takim czarnym albo szarym. Tak, to był chyba szary plate, ym, bez nadruku. Jest, on ma taką ulicę chyba imitować albo chodnik. Ym, właśnie jak jest w takich typowych kamieniczkach z Lego, kreator jak i z Lego innych. No i właśnie to. Ym, no, zapomniałem tego dobudować. Tutaj oczywiście charakterystyczny smoczek. Tutaj jest, zrobiłem taki właśnie powiększony zestaw dla V I P-ów, o czym mogą też Wam tutaj te klocki ym, przypominać o tym zestawie dla V I P-ów, bo był kiedyś taki zestaw dla V I P-ów, dla V I P-ów, dla V I P-ów z takim właśnie Lego Shopem. Ja go oczywiście też recenzowałem. No i tam był właśnie taki smoczek, charakterystyczna właśnie postać każdego Lego Shopu, w którym ja byłem. No i charakterystyczny klocek dwa na cztery czerwony, który imituje właśnie ten, ym, to, że to jest właśnie Lego Shop. I przyjrzyjmy sobie jeszcze tutaj daszek. Daszek, no zrobiłem tutaj takie płytki i ciekawe, ciekawi Was pewnie, skąd ja je mam. Bo takich płytek, a raczej daszków, ym, takich właśnie przezroczystych, transparentnych, jak to się mówi, to nie ma już. Tak naprawdę nie widziałem ich bardzo dawna, a tyle się nie dziwię, bo to są właśnie takie płytki z tych starych lat dziewięćdziesiątych. Ja pamiętam, kiedyś dostałem, jak byłem mały, takie zestawy. Ym, i nie pamiętam, jakie były, bo pamiętam, że się wtedy jeszcze, jak byłem mały, klockami nie interesowałem. Dlatego je rozburzyłem całe, z czego jestem bardzo do dzisiaj niezadowolony. No ale te klocki mam gdzieś tam w pudełku, pomieszane z tymi nowszymi, dlatego niestety nie wiem, jak je odbudować. Instrukcje też mi się zgubiły, jak i pudełka. Ale daszki zostały i daszki naprawdę są fajne, takie transparentne. Tutaj jeszcze jest oczywiście białe. Nie wiem dlaczego, ale Lego Shopy zawsze mi się z białym kojarzą, że ścianka musi być taka biała. No, jak mówię, to te klocki trochę właśnie to niszczą, ale mogłem to podmienić, mogłem to podmienić, ale niestety no, nie udało mi się. No i co? Wchodzimy teraz do naszego Lego Shopu. No, drzwi mi się zamykają. Wchodźmy.
Ściągam daszek. No i tutaj właśnie daszek trzyma się na takich dwóch klockach z takimi właśnie studami. No i tak właśnie wygląda mój Lego Shop. Tutaj patrzcie, już nie ja sobie kupuję zestawik. No ale tak, teraz przejdźmy właśnie do tego mojego Lego Shopu. No i co my tutaj widzimy na przodzie? Akurat przy wej-, od razu przy wejściu. Mamy wielką figurkę, taką policjanta, który się z nami wita. To oczywiście też jest charakterystyczne przy Lego Shopie, przynajmniej dla mnie. Dalej mamy tutaj maski. Maski też na pewno kojarzycie właśnie jakieś takie ostatnio wyszły maski właśnie takie z Emmetem. Tutaj mam maskę Ninjago. Tutaj też tą, ta figurka tutaj duża ma imitować te latarki lub zegarki tych dużych figurek. Ja na przykład mam takiego Emmeta, ale mi się gdzieś zgubił, chociaż pewnie wiem, gdzie jest, ale jestem tak leniwy, że nie chce mi się go szukać. No trudno. Niestety, no słuchajcie, nastolatkowie dwudziestego pierwszego wieku. Dobra, nie gadajmy. Ym, no i właśnie to ma imitować te takie wielkie figur-, figurki, zegarki i inne tam latarki. Na pewno mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Tutaj jest seria kolekcjonerska minifigurek i oczywiście w Lego Shopie duże kubki, które na pewno też znacie. Ym, właśnie imino-, imitujące takie Lego. Ym, no i zestawy. Zestawy właśnie, jak już mówiłem, zabierzmy tutaj te figurki, które nam zasłaniają. To co tutaj jest? To zestawy. Jak mówiłem, zestawy mam z mm, tego właśnie zestawu dla V I P-ów. Jeśli chcecie go nabyć, to mam nadzieję, że on jeszcze jest w sprzedaży, w sprzedaży, więc polecam na Allegro lub też na, pro, na Promoklockach, jeśli będzie. No i oczywiście wszystkie zestawy się tutaj znalazły, bo i Creator, i City, i chyba nawet Marvel, to jest Marvel albo Juniors. Tu jest chyba też Kreator. Ym, Friendsy, Ninjago, nawet patrzcie, Ghostbusters się znalazł, ten charakterystyczny duży ich budynek, mnie się to podoba. Ten zestaw chciałbym bardzo mieć, ale niestety jest drogi. Cieszę się, że mam go chociaż w takiej wersji. No i zestaw z, to była chyba osiemnasta seria minifigurek? Chyba tak, z osiemnastej serii minifigurek, już nie pamiętam. Z tym małym, z tym policjantem właśnie był taki zestaw. No i właśnie go tutaj też dałem. Dalej oczywiście ścianka Pick a Brick.
Tutaj zabierzemy Niję. W ogóle jak, jaka fajna siateczka. Mi się ona bardzo podoba. No i ścianka Pick a Brick, jak i tutaj jest też kubeczek i inny taki groszek. Kubeczek oczywiście do zbierania klocków. Dalej mm, Build a Mini. Tak samo jest kubeczek do... Chociaż nie wiem dlaczego kubeczek. Nie wiem, nie miałem takich pojemniczków, więc powiedzmy, więc powiedzmy, że do kubeczka zbiera się figurki. No, ym, trudno. No, jak się tu pusto robi. Dalej, takie tutaj dałem, to ma imitować ksią- gazetki właśnie z Blue Ocean, jak i książeczki z Amitu. No i tutaj jest właśnie dużo takich książeczek. To są oczywiście różne mapy, gazety. Nawet patrzcie, Joker się tutaj znalazł. Piękne, pięknie ja to zrobiłem. Jestem z siebie dumny. Co to, co ja teraz zrobiłem. Dobra, jest. No i jak wiecie, mm, ostatnio był Czarny Piątek. No i mm, powiedzmy, że tutaj Czarny Piątek dopiero jest, więc oczywiście ym, są promocje na różne karty, jak i zestaw. Ten tutaj jest. Tutaj też przy kasie są właśnie różne karty z Ninjago. Musimy ostrój złapać. O, pięknie. I tutaj właśnie Czarny Piątek, Black Friday, jak ktoś woli po angielsku, to jest mm, takie właśnie, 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 właśnie ym, na wyprzedaży są tutaj karty, jak i zestaw. Ten tutaj. Tutaj jest oczywiście kasa. Tutaj jest kasjer z Lego. No i sama kasa fiskalna. Patrzcie, bardzo fajny taki, taki prostokącik. No i tutaj jest charakterystyczny plate dany. No i to naprawdę to tyle. Jeszcze przyjrzymy się tej figurce. Ona jest z Legolandu. Ma nas witać właśnie. Mm. No i tak się właśnie prezentuje nasz Lego Shop. No i co? To jest już chyba na tyle. Nakładamy jeszcze daszek. On się bardzo fajnie nakłada. No i to by już chyba było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten specjal Wam się podobał. No i subskrybujcie, komentujcie i oceniajcie. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Oczywiście czwartek, dzień przed Mikołajem, Mikołajkami, więc pewnie wiecie, co to będzie. Coś, co już zapowiadałem. Mikołajkowe animacje poklatkowe. Niestety w piątek tego dać nie mogę, bo ja daję tak co dwa dni. No ale niestety w piątek tego dać nie mogę, więc daj w czwartek, bo w sobotę pewnie już wiecie, co będzie. Haul, ale pewnie wiecie z czego, jaki. Mm. No i co? To by już, słuchajcie, było na tyle. Czekajcie na czwartek, Halloween. Ha, Boże, już halloweenowe animacje poklatkowe. Halloweenowe animacje poklatkowe były też niedawno na ekranie końcowym albo tutaj w odnośniku Wam się wyświetlą. Też radzę obejrzeć. Jak i też pierwsze animacje poklatkowe na moim kanale. Ym, no i co? Polecam też zaglądać na playlisty, o których właśnie mówiłem w tym filmie. Więc no, do zobaczenia w, we czwartek. No. Tak. Bye.